Nadbudowy robią i miodek, widzicie? Tutaj trzeba nadstawkę, bo one zaleją matkę. Już pewnie zalewają. Ale chodziło o to, że też dużo czerwy miały, nie chciałem. Nie chciałem jeszcze, widziałem możliwość, że one tutaj mogą jeszcze troszeczkę pożyć. Ale teraz już nie ma na co czekać, noce są ciepłe, ponad dziesięć stopni. Więc niech one to, co mogą, niech wnoszą na górę już teraz. To, co zebrały tu, wniosą na górę. Matka będzie miała więcej miejsca na... <clears throat> Matka będzie miała więcej miejsca na odchów. A.
Michał.
A?
Nie ma tutaj ma, matki?
Nie ma.
Co?
Nie ma, nie ma.
Nie, nie ma, nie, nie ma tu?
O.
Michał.
Nie ma.
Michał.
Hmm?
Nie chyba zrywają. Ma.
O. Zobacz, tutaj dałem im świeżą węzę dwa dni temu i zobacz, cała. Cała odbudowana.
No, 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 całe tutaj.
Odbudowały. O. Więc tutaj pewnie jajka już są. Ciężka ramka albo osłona. Zalana cała. One to do góry powinny wnosić. Nie, szukasz.
Michał. Michał.
Hmm?
Zobacz to.
I ta też ciężka, ale tutaj jest czerw już.
Michał.
Damy węzę tu. Matka będzie miała szansę zaczerwić od razu całą ramkę. A pszczoły wniosą pokarm na górę. Damy tak, ja bym jeszcze tutaj jedną węzę dał. Bo ramek chyba nie mam.
Michał. Michał.
Tutaj suszu nie ma. No?
Muszę dać no, no, b, b, będę.
Susz jest to. Super. Mhm.
A którą? Michał.
Lekko odbudowana to jak znalazł dla nich będzie.
Michał.
A zaraz zerwiemy to, żeby nadstawka do... Albo w sumie nie trzeba. Lepiej będzie im się chodziło.
Michał.
Mów! O kurde.
To jest
Motylica.
obiad.
Obiad o, o której? O jedenastej? Ty!
Nie wiem.
Pracownik roku, kurde.
Nie wiem.
Co robisz?
Tutaj poszerzymy to na miód, niech noszą.
Co robisz? Michał.
Szykuję im gniazdo już na maksa, żeby tutaj
Michał.
ewentualnie odwirować i zamienić im ramki na węzę. Są czyste.
Michał.
O, dobra.
Który?
Tutaj trzeba to zdjąć, żeby ta nadstawka tak weszła. Ty, a chyba, że mam inną nadstawkę cienką. No dobra, zobaczymy, co tutaj ściełają dziewczyny. To zasłonić ładnie.
Michał.
No.
A to je.
Co?
Je.
Mhm. Damy im spokój na dobry tydzień. Znaczy można zajrzeć do nastawki, czy, czy wejdą za dwa dni, załóżmy, czy coś tam podziałały. Ale tak o to nie ma co się martwić. Mam tyle przestrzeni, że i trzy tygodnie pewnie można by było im dać. Przed lipą sprawdzić. Najwyżej czy coś. O. Przytkamy je ładnie, Łukasz.
On tylko?
Nie wejdzie. Dobra. Jakoś tak o, Łukasz będzie. Kijka wrzucę.
Tylko?
Mhm. O. No. Uczyniliśmy, Łukasz, co chcieliśmy. Wiesz, jaka to zabawa? Zamyka się, zamyka wszystko. Dobra.
Zamykam?
No to tutaj ten to nie... Nic nie trzeba.
Michał.
Hmm?
A, a tu nic nie, nie trzeba?
No.
Co?
Nie, no to... No to jest właśnie problem bez zapisków. Nie.
Chyba nie. Chyba nic.
Weź dymek przynieś. Przynieś dymek.
Tymek?
Mhm.
A,
Nie, mają miejsce tu. Zabierzemy jedną ramkę, o taką. Ocieplenie damy. O.
a, tutaj, wsadziłem tam ramkę. Trzeba.
Tutaj nie.
Michał.
Hmm?
Chwila. Michał. Michał.
Sprawdźmy jeszcze. A.
Nic.
Tutaj rodzina z trzech ramek po zimie.
Nic chyba.
Dostała ostatnio dużą nadstawkę.
Michał.
Szybki rozwój zaliczyła. A nie, mała nadstawka. No to w sumie dobrze.
Michał.
Jestem ciekaw, czy one coś tutaj... Już widzę, że chodzą. Nie wiem, czy tutaj miód przyniosłem, czy nie, ale to będzie widać, bo jak przenoszę do pełnej ramy. Nie, nie ma jakiegoś tutaj tłoku, ale coś tam działają. Coś działają.
Działają coś.
No. Hmm, puste ramki. Delikatnie podlane. Ale to one mają czas. Tak jak mówiłem, z trzech ramek się rozwinęły. Na dole <clears throat> mają na pewno jeszcze dużo miejsca, bo na pewno też im dołożyłem z dwie ramy. A gniazdo sięga o, dotąd. Więc gdzieś odtąd czerw mógłby być. Dobra. Tutaj nie, Łukasz.
Tutaj, tutaj, tutaj nie?
Nie.
To.
No nie ma co im przeszkadzać. Potrzebują czasu, Łukasz.
Michał.
Nas najbardziej teraz odkłady no interesują. Chodź, Łukasz, się cofniemy. Jeszcze jeden, dwa ule i
Słucham.
zeszłoroczne odkłady. Tutaj jestem ciekaw, czy poszły na całą nadstawkę już, czy jeszcze nie.
Gdzie?
Tu.
O tu? Michał. Zobacz, zobaczy. Ty po, poszła na stawka.
Ul Wielkopolski, trzymaj.
Trzymasz?
A z tej strony dostały pokarm. Znaczy pokarm yy, te wzięły.
Michał.
Wziąłem i przyniosłem z innej rodziny nadwyżkę. A one wszędzie łażą. Także Łukasz tutaj jest już tej pszczoły się wygryzło. I tutaj węzę dostałem, to by było, to by nam pokazało, jak, jak u nich z miejscem, jak odciągnęły i leją od razu. Odciągają, ale nie jest zalana, więc miejsce na miodek mają. No i dobrze.
Michał.
Mhm.
Zakrywamy?
Tak.
To?
Tak, już jesteśmy po przeglądzie tej rodziny, Łukasz. Szybka akcja, no.
To? To?
Tak. Już po. Już po wszystkim, Łukasz.
To?
<laughs> Jeszcze tą obok tylko i spadamy.
Michał.
Jeszcze tu.
A którą?
O tu.
A tu?
Ona też dostała ostatnią nadstawkę, a to była też jedna z najsłabszych, jak, jak nie najsłabsza rodzina po zimie.
Michał. Michał. Trzymaj.
Trzy ramki.
Michał.
Nie trzeba.
Michał.
O jest. Dobra. Idź Łukasz ten styropian weź, co? Bo poleci dalej, no.
Trzeba? O, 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 o,
No.
Michał. Michał.
Tutaj nie muszą, bo tu mają gniazdo. Weszły, elegancko sobie radzą.
Michał.
Hmm. Ramki zostały zmieszane, bo przyniosłem nadwyżki.
La la do. La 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 do.
Ale już widzę, że tutaj ta na przykład była pewnie pusta. Ta jest najbardziej skrajna, gdzie, gdzie widzę, że one śmigają. O, tu chyba pokarm przyniosły? Nie, one przyniosły, bo już troszeczkę waży. To jest podlane, nie?
Michał.
Więc noszą.
No, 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 co?
Noszą, przenoszą z dołu, bo jak nie ma nadstawki, to one na dole w gnieździe zbierają. Mają miejsce zostawiane. Ważne, że są zainteresowane i działają, nie?
Michał. Już mam.
Masz już?
Już mam. To. Folię mam.
Dobra.
Michał. To, Michał. To.
Dobra. Tyle, Łukasz.
Tyle?
Już po strachu. Nie? Chodź, zobaczymy jeszcze tą.
Nie.
Nie?
To?
No.
A co to jest?
Yy, zobaczymy, czy drugą nastawkę, jak oni zaleją.
O kurde, nie mogę podnieść.
Co? No bo to ciężkie, musi być ciężkie, odsuń się, czekaj.
Ciężkie to jest?
No. Trzymaj.
No. To ładnie idą, mają młodą matkę, same stworzyły w zeszłym roku. A stąd matkę zabrałem do właśnie tamtego wielkopolskiego, który też już w tamtym roku ładnie widziałem, że sobie dają radę.
Michał.
Nie, nie zdejmujemy. Odbudowują. Te pełne. Pewnie z dołu przeniosłem. Z dolnej nadstawki. A tutaj tak, zbierają. Odbudowują i to już jest zalane, nie? Już nawet poszerzają. O, więc no lecą, zbierają ile, ile mogą, tyle zbierają. Także to dolna byłaby do odebrania pewnie już. To weekend będzie trzeba się zająć prawdopodobnie. O, dobra. Łukasz, miód kręcisz w weekend? Czy inne plany masz?
Tam.
W weekend miód kręcimy, czy nie?
Tak.
Tak?
Tak.
Może i się wykręcimy, zobaczymy.
Tak.
No, zobaczymy. Dobra, Łukasz, wszystko. Wszystko. Ziomuś.
Tak.
A.